Witam się dzisiaj z Państwem w języku chorwackim, mianowicie dobrodoszli. Witamy. Welcome. Dobrodoszli. Chodzi mi o dzisiejszy 7 lipca w nocy Uran przeszedł do Bliźniąt, także możemy uznać, że nowa epoka astrologiczna już jest wysycona. Swoje podstawy w znakach męskich, planet pokoleniowych w znakach męskich. Dzisiaj tak troszkę o antropologię chciałem zahaczyć i o mechanizmy społeczne. Też połączyć parę wątków, o których była mowa w tych poprzednich materiałach <clears throat> o pochodzeniu człowieka. Mianowicie od wielu lat mowa jest o nowej ziemi, tak? Nowym człowieku, nowych regułach współżycia społecznego, ponieważ stare są już trochę takie zdewaluowane. System, który te zachowania społeczne wspierał i te zachowania społeczne wspierały stary system, no to jakby już widać, że to nie funkcjonuje. Czyli jakby kontynuując ten temat, wchodzimy w nową ziemię, w nowej epoce astrologicznej i z czym my wchodzimy? O tym dziś chciałem powiedzieć, że dobrze wiedzieć, jakie mechanizmy, no bo my jesteśmy w tym, ale nie bardzo świadomi tego jesteśmy, jako społeczeństwo. Natrafiłem kiedyś na takie badania antropologiczne. O Jezu, trzeba się będzie obciąć niedługo. Natrafiłem na takie badania antropologiczne jakiegoś tam naukowca, antropologa, który obserwował przez dłuższy czas stado małp w dżungli. To jest temat, <laughs> który pojawiał się ostatnio. Robił zdjęcia, obserwował, dokumentował różnego typu zachowania. Z tym, że ja tutaj nie przytoczę wszystkiego, ponieważ tam głównym nurtem były zachowania samców agresywne, wykluczające, bardzo sprytne i bardzo podłe, tak z ludzkiego punktu widzenia. Zachowania młodych samców w stosunku do samca alfa. No wiadomo, silny, czyli ma dostęp do samic, jest w stanie obronić stado przed, powiedzmy, jakimś samcem z zewnątrz.
No ale przed wieloma młodymi samcami no nie da rady. Znaczy, oni nigdy nie z tych badań wynikało, że oni nigdy nie wchodzili w otwartą walkę, no bo on jednak był samcem alfa, był silny. Ale knuli, nastawiali samice przeciwko niemu, no takie gierki społeczne, no coś jak mobbing, wykluczenie społeczne, tak jakby osaczali go. Nie mogąc stanąć w otwartej walce, żeby go wygonić lub, nie wiem, uszkodzić, wyeliminować i mieć dostęp do samic, to po prostu obniżali jego pozycję społeczną na różne sposoby. Obrzucanie gównem, opluwanie. No, przepraszam, ale no to jest cytat z badań tego antropologa. Tam też inne zachowania były opisywane, ale akurat to on najbardziej się na tym skoncentrował. No nic, skończył badania. Jeszcze raz już w warunkach, powiedzmy, cywilizacyjnych przejrzał to, prześledził i wyciągnął takie wnioski. Napisał taki artykuł, że taki trochę gorzki w jego ujęciu, że badając małpy, te zachowania właśnie społeczne, o których wspomniałem, zauważył, że podobne mechanizmy funkcjonują w społeczeństwie ludzkim. I to go przeraziło. No już abstrahując od samców alfa, bo tu u nas zupełnie inaczej to jest skonstruowane, tak? Oni mają ochroniarzy. To zupełnie tam do nich nikt dostępu nie ma, nie? Ale pewien stadny sposób myślenia, mechanizmy stadnego myślenia, które no może nie dominują, ale istnieją w takim potocznej regulacji zachowań społecznych, typu a co ludzie powiedzą? A trzeba tak. Dobra, przykłady mi nie idą. W dużej mierze duża część naszego społeczeństwa kieruje się tym, co inni powiedzą. Bo co sąsiad powie? Bo co proboszcz powie? Nie jest tak? To są mechanizmy stadne.
Muszę kupić nowy samochód, bo sąsiad kupił nowy. Wstyd mieć stary. No to jest myślenie kategorią z zewnątrz, kategorią porównywania się. To jest myślenie stadne. I tego jest dużo. No już zostawmy. No mężczyźni to akurat mniej temu podlegają, ale panie, te wszystkie malowane brwi, obstrzyknięte usta czymś tam, policzki, co tam jeszcze, nie wiem. To są zachowania stadne. Idziesz za innymi. Inne tak robią, to ja też. No wiecie, o czym mówię. I to jest w dużej części społeczeństwa jest to dosyć silny mechanizm. Więc dobrze o tym wiedzieć, pochylić się nad tym, też zobaczyć, na ile samemu podlegasz temu, że na przykład, nie wiem, patrzysz samochód brudny, no to trzeba umyć, bo co ludzie powiedzą, no to jest może głupi przykład. O, chyba się zakopałem. No ale to Boże, no. Krótka wzmianka pod rozwagę, że dobrze mieć refleksję, czy wchodzimy w nową erę i budujemy nowy sposób interakcji społecznych, nowe społeczeństwo jakby na nowych zasadach, które jeszcze są nieznane w zasadzie. Nie wiemy, co się wyłoni w tych energiach najbliższych miesięcy i lat. Dobrze mieć świadomość, że w stadzie małp panują podobne mechanizmy jak u nas. Myślenia stadnego, kierowania się tym, co inni myślą, tym, co inni powiedzą, a jak oni to odbiorą, a co oni pomyślą. Czyli krytyką społeczną, oceną społeczną. To nie jest styl myślenia wolnych ludzi. O to mi chodzi. To są nadal mechanizmy porównywania się. Czyli jeżeli ktoś tak myśli, a tak myśli duża część społeczeństwa, to nie jesteś wolnym człowiekiem, bo nie ty decydujesz o swoim zachowaniu, tylko kierujesz się oceną innych, oceną grupy, stada. Dobrze o tym wiedzieć i pochylić się nad tym, bo na tym się nic nie da zbudować, bo to, co zostało zbudowane na tym myśleniu, zostało przez pewne środowiska wykorzystane przeciwko nam.
Taka jest prawda. Każda słabość. Przeciwnik wykorzystuje każdą słabość. A myślenie stadne jest słabością. Lęk przed oceną. Nie skończyłem studiów. Ło, co oni powiedzą? No nie skończyłem. Proszę, moja sprawa, tak? Moje studia. I tak dalej, i tak dalej. Dziś krótko, bo chyba się z motyką na słońce poważyłem. No ale to jest sygnalizacja tematu. Facet był przerażony, ten antropolog, że pewne mechanizmy, które funkcjonują w stadzie małp, dokładnie funkcjonują w społeczeństwie ludzkim. Też mechanizmy eliminowania samca alfa, nie w walce wprost, no bo te młode samce wiedziały, że nie wygrają, nawet w kilku. Czy nawet nie miał odwagi. Gdy miał odwagę, to by w pięciu go pokonały. Pokonali, czy w czterech, na pewno. Ale nie mieli odwagi stanąć do otwartej walki. Więc go opluwali, szkalowali, poniżali jego wartość w oczach samic. Czyli manipulowali częścią stada przeciwko niemu. Mechanizm psychologiczny, nie fizyczny, nie wprost. Znane wam to jest skądś? No przecież ludzie tak robią. Śpiewajcie sobie. Miłego dnia. 7 lipca.